Są takie słowa i zdania, które kiedy słyszysz je po raz pierwszy, bardzo mocno cię dotykają, a nawet denerwują, a z czasem jednak stają ci się obojętne, aż w końcu zauważasz, że coraz częściej kierujesz te same stwierdzenia, które kiedyś raniły ciebie i denerwowały, kierujesz je do innych. I do, myślę, że do grona takich stwierdzeń możemy zaliczyć na przykład słowa: ach, ta młodzież, ach, ci młodzi. Jak się domyślamy, za tymi słowami nie kryje się pochwała czy zrozumienie, ale raczej niezadowolenie, aprobata czy też krytyka wobec młodego pokolenia. I tych kilka słów, ach ci młodzi, zawiera sobie często taki negatywny przekaz w stylu na przykład, posłuchajmy, młodzież dzisiejsza jest zepsuta do głębi, zła i leniwa. Nigdy nie będzie taka jak młodzież dawnych czasów. Dzisiejsi młodzi nie są zdolni do podtrzymywania naszej kultury. Patrzę na niektórych dorosłych, tak nawet im się głowy zaczęły kiwać, przytakująco. Chcę tylko przypomnieć, że, że jest to cytat przypisywany Piotrowi Pustelnikowi, średniowiecznemu mnichowi, który żył na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Gdzie podobne skargi pojawiają się w wielu klasztornych kronikach i kazaniach tamtego okresu. Gdybyśmy się chcieli jeszcze cofnąć historię, okazuje się, że najstarsze odnalezione narzekanie na młodzież pochodzi z jakiegoś roku dwa tysiące przed naszą erą z Mezopotamii. Zostało znalezione na glinianych tabliczkach szkolnych, gdzie możemy przeczytać, jak nauczyciel skarży się, że uczeń nie słucha, nie pisze starannie i myśli tylko o zabawie. Wiecie, wszystko to pokazuje, że, że to narzekanie na młodych to jest taka dyscyplina ponadczasowa. Bez względu na to, w jakich czasach, w jakiej kulturze, starsi zawsze narzekają na młodych. Wiecie, myślę, że większość z nas, dorosłych, tak doskonale wpisujemy się w tą ponadczasową historię narzekania na młodych, stawiania takich murów między pokoleniem dorosłych a młodych. I myślę, że wielu z nas wobec młodzieży prezentuje taką postawę, jaką ma na przykład Darek. Darek na co dzień pracuje w biurze i ma bardzo wyraziste zdanie na temat młodych, którego nie boi się jasno wyrażać.
Dzisiejsi młodzi są rozpieszczeni i roszczeniowi. Za moich czasów nie było luksusu. Nie było jajek z niespodzianką. Były jajka na miękko i na twardo. Jak mama robiła jajko na miękko, a wyszło na twardo, to była niespodzianka.
Pamiętam jeszcze swoją młodość. Ciągle jeszcze ją pamiętam. Myślę, że jeśli sobie zadamy troszeczkę trudu, wszyscy pamiętamy ten czas młodości. I oczywiście nie będziemy sobie opowiadali historii, ale chyba się zgodzimy, ci z nas, którzy są dorośli. Kiedy myślimy o czasie, jak, jak byliśmy młodzi, jedno jest pewne, że nie zawsze było nam łatwo, jak byliśmy młodzi. Natomiast bardzo łatwo jest dzisiaj zapomnieć, jak to wtedy było i bardzo łatwo jest nam dzisiaj dorosłym włączyć się w ten ton krytyki, mówiąc, ach, ci młodzi, oni nie mają takich wartości, jakie my mieliśmy, coś z nimi jest nie tak. A przecież spróbujmy sobie to przypomnieć. Też byliśmy ludźmi młodymi, którzy wchodzili w życie, mając mnóstwo marzeń, a z drugiej strony niepewności. Wchodziliśmy w życie z tym pragnieniem, żeby ktoś obok nas postarał się nas zrozumieć. Dzisiaj chcę mówić o naszej odpowiedzialności jako dorosłych wobec młodego pokolenia w Kościele. I dzisiaj chcę nas wszystkich zachęcić, żebyśmy uczyli się patrzeć na ludzi młodych nie jako na przyszłość Kościoła, ale na teraźniejszość, na ludzi, którzy są pośród nas i dzisiaj od nas dorosłych potrzebują naszej obecności, naszego towarzyszenia im, naszego zrozumienia i empatii. I w tej naszej serii Młodzi w kryzysie będziemy poruszać wyzwania, z którymi mierzą się dzisiaj młodzi ludzie, ale zanim przejdziemy do ich wyzwań, musimy dzisiaj zmierzyć się i przyjrzeć się wyzwaniu, jakie my dorośli mamy w naszych czasach. Temu, jak my dorośli zachowujemy się, jak reagujemy, jaką mamy interakcję z młodym pokoleniem, żebyśmy sobie uświadomili to, jak nasze zachowanie może wzmacniać lub łamać ducha młodych ludzi. Nie mamy często może okazji, żeby posłuchać tego, co myślą młodzi ludzie, dlatego dzisiaj chciałbym, żebyśmy mieli taką możliwość. Chciałbym do mnie zaprosić tutaj do mnie Jakuba. Chodź, Jakubie. Kubę znam od jakichś szesnastu lat. Pamiętam, że kilka miesięcy po jego narodzinach miałem, prowadziłem modlitwę o błogosławieństwo jego życia. Kilka lat temu mieliśmy niezwykłe przeżycie z jego rodziną, z jego tatą. Ochrzciliśmy Kubę w Ostródzkim Jeziorze, jeziorze na naszym obozie B O R. E, Kuba chodzi do szkoły średniej, to znaczy, że kocha szkołę, Kocha koszykówkę, jeszcze bardziej kocha Jezusa.
Tak, bardzo, bardzo.
I Kuba, dzięki, że tu jesteś, bo to nie jest takie proste, wiecie.
Proszę.
Czasami mamy problem, żeby nawet się odezwać, powiedzieć krótką modlitwę w miejscach, gdzie siedzimy, a tutaj wyjść nie jest łatwo. Dzięki za to, że jesteś. Kuba, mam do ciebie dwa pytania, które znasz. Ale pierwsze pytanie, żebyś podzielił się z nami, powiedział nam w kilku zdaniach, co jest dla ciebie ważne w Kościele?
Tak. To myślę, że wszyscy moi przyjaciele, koledzy, ponieważ są w moim wieku, no i że tak powiem, jak rozmawiam ze starszymi, jest bardzo fajnie, jest interesująco, ale to finalnie koledzy, że tak powiem, zbierają największą atencję, <laughs> u mnie przynajmniej.
Okej, coś jeszcze?
Nie, chyba nie.
Dobrze, to młodzi ludzie, spoko, fajnie.
<laughs> Chyba nie.
E, to teraz pytanie, może trochę trudniejsze. Co jest dla ciebie albo dla twojego pokolenia młodych ludzi zniechęcające w Kościele?
No tak, myślę, że jest, jest oprócz dorosłymi, prawda?
Poza dorosłymi nami, co?
Myślę, że całe moje pokolenie jest, jest w tej fazie, gdzie chodzi na religię w szkołach i ta religia bardzo przeważa, przeważa w no, byciu i w funkcjonowaniu w normalnych kościołach, jak to katolickich, jak to protestanckich. Ponieważ w kościołach katolickich mam, musimy się uczyć modlitw na, na pamięć i no jest to nudzące po prostu. I kiedy młody człowiek myśli o, o kościele, od razu automatycznie włącza mu się, o, kościół katolicki, no to nie pójdę do kościoła, prawda? No bo kościoły katolickie przeważają w naszym kraju. Więc każdy, kto myśli o kościele katolickim, kojarzy mu się z modlitwami na pamięć i śpiewaniem na wysokim tonie.
Dobrze, czyli czy ja dobrze, dobrze zrozumieliśmy? Jeżeli coś dla twojego pokolenia jest takie powtarzalne, staje się jakby takie mniej ciekawe, mniej atrakcyjne, mniej pociągające, tak? Dobrze rozumiemy?
Tak, dobrze, tak.
Super. Dziękujemy ci bardzo, Kuba. Wielkie brawa dla niego. Kochani, młodzież nie tylko jest przyszłością Kościoła, ale tak naprawdę ich energia, ich kreatywność, ich wiara, one mają znaczenie już dzisiaj w naszym Kościele. Nie tylko w grupie młodzieżowej, ale w różnych służbach, w które młodzi są zaangażowani, w naszych działaniach charytatywnych, w kontaktach z sąsiadami, w naszych działaniach misyjnych. Jak się dobrze rozejrzymy, w naszym Kościele młodzi ludzie prowadzą grupy biblijne, współtworzą nasze nabożeństwa, angażują się w letnie działania na obozach dla dzieci, młodzieży, dla rodzin. Możemy ludzi za- zauważyć, młodych w naszej kawiarence. Ludzie młodzi nas witają, są w szkole niedzielnej i to wszystko nam mówi, że to nie są dzieci przyszłości, to są twórcy naszej wspólnoty, naszego Kościoła, tu i teraz, dzisiaj.
I dlatego tak ważne jest, żebyśmy my jako dorośli w Kościele nie wpisywali się w tą taką ponadczasową historię niezrozumienia i stawiania murów między dorosłymi a młodymi, bo to jest normalne w świecie, ale Kościół nie musi, a nawet więcej, Kościół nie powinien być także w tej kwestii taki jak świat wokół. Wiecie, kiedy czytamy apostoła Pawła, on tak dużo pisze o tym, że kiedy Chrystus wkracza w życie człowieka, obecność Chrystusa jakby znosi te wszystkie przeszkody, mury i bariery, jakie są między ludźmi. Te wszystkie bariery społeczne, rasowe, ekonomiczne, ale także te bariery międzypokoleniowe. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na dwa fragmenty z pism apostoła Pawła, które są takim fundamentem naszej odpowiedzialności jako dorosłych wobec młodego pokolenia, czy to w rodzinie, czy też we wspólnocie Kościoła. List do Efezjan, rozdział szósty, czytamy: Dzieci, bądźcie posłuszne swoim rodzicom w Panu, bo to jest rzecz właściwa. Szanuj swego ojca i matkę, tak brzmi pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci się dobrze działo i abyś długo żył na ziemi. Natomiast wy, ojcowie, nie pobudzajcie swoich dzieci do gniewu. Wychowujcie je według wyraźnych reguł oraz wskazań Pana. I drugi fragment z trzeciego rozdziału listu do Kolosan, bardzo podobny. Apostoł pisze: dzieci, bądźcie we wszystkim posłuszne rodzicom, gdyż to jest miłe Panu. Ojcowie, nie wywołujcie o swoich dzieci rozżalenia, aby nie uległy zniechęceniu. Czyli w obu tych fragmentach apostoł zaczyna od tego wszystkiego, co jakby było oczywiste dla każdego. Zaczyna od tej biblijnej zasady, że dzieci są poddane, posłuszne swoim rodzicom. I tego, można powiedzieć, wszyscy się spodziewali, kiedy, kiedy chcieli czegoś posłuchać, co apostoł mówi na temat rodziny i relacji. Ale potem apostoł dodaje coś, co w tamtej kulturze takiego absolutnego autorytetu osoby dorosłej było kompletnie czymś rewolucyjnym. Ponieważ Paweł zwraca uwagę na to, że dorośli, można powiedzieć ci silniejsi, ci dojrzalsi, oni mają obowiązki wobec słabszych i mniej dojrzałych. Gdzie Ewangelia wprowadza nowy element w tej odpowiedzialności rodzicielskiej i w relacjach międzypokoleniowych w Kościele. Ona wprowadza coś, co moglibyśmy nazwać taką dbałością o, o ducha drugiej osoby. Mówiąc takim współczesnym językiem, wprowadza dbałość i taką troskę o emocjonalny, psychiczną, psychiczną kondycję kogoś. Dbałość o to, jak ktoś się postrzega i jak się czuje.
Tu mamy w kontekście dzieci, młodych ludzi. I to rewolucyjne podejście, które prezentuje apostoł Paweł, jest tak naprawdę takim obrazem biblijnej zasady, gdzie prawda i miłość idą ze sobą w harmonii. Sama prawda nie wystarczy. Samo przekazywanie prawdy nie jest jeszcze wyrazem miłości. Dopiero potrzeba znaleźć właściwy, pełen miłości sposób przekazywania prawdy. Dopiero wtedy dochodzi do tej harmonii biblijnej zasady miłości i prawdy. W naszym kościele mamy wielu młodych ludzi, którzy, którzy chcą coś tworzyć, chcą mieć wpływ, chcą mieć znaczenie. I wyobraźmy sobie sytuację, że, że kilku z nich zbiera się, aby zorganizować jakieś wydarzenie. Może koncert, może jakąś akcję społeczną, może jakiś projekt w mediach społecznościowych. Oni wkładają swoje serce, swój czas, swoją kreatywność i nagle, nagle pojawia się ktoś dorosły i zamiast słów wsparcia albo jakiegoś takiego mądrego, wrażliwego pokierowania, młodzi ludzie słyszą, e, tam znowu coś wymyślacie. Zróbcie to po mojemu. Ja zawsze tak robiłem i było dobrze. Wy jeszcze nic nie wiecie. Gdzie takie uwagi są w stanie zniechęcić niejednego dorosłego, ale tym bardziej młodych ludzi. Kilka słów sprawiają nagle, że czyjś zapał gaśnie, że młody człowiek czuje, że, że jego głos nie ma żadnego znaczenia, że lepiej się nie wychylać, że w ogóle nie ma sensu się angażować. I dzieje się coś strasznego. Młody człowiek, pisze apostoł Paweł, traci ducha, zniechęca się. I to jest właśnie to ostrzeżenie, jakie Paweł kieruje do nas pod tymi słowami, aby, aby nasze postawy, aby nasze słowa rozpalały w młodych ludziach ogień ich ducha wiary, i aby nie gasiły tego ducha i nie niszczyły. I żeby jeszcze lepiej zrozumieć te słowa, które Paweł pisze do Efezjan, cofnijmy się do czwartego rozdziału, który, do słów, które są takim ważnym kontekstem tego wypowiedzenia się na temat rodziny. Paweł pisze w czwartym rozdziale: zachęcam was zatem ja, więzień w Panu, abyście żyli w sposób godny powołania, którego staliście się uczestnikami. Postępujcie z wszelką pokorą i łagodnością, cierpliwie znoście jedni drugich w miłości. Dokładajcie starań, by zachować jedność ducha w spójni pokoju, jedno ciało i jeden duch, jak też zostaliście wezwani w jednej nadziei związanej z waszym powołaniem.
Apostoł pisze o kilku ważnych rzeczach. Pisze, żebyśmy żyli w sposób godny powołania, czyli jako uczniowie Chrystusa w naszym życiu, w naszych relacjach między sobą nawzajem prezentowali tego ducha Chrystusowego, który się charakteryzuje miłością, cierpliwością, ale też pokorą wobec siebie nawzajem. I w tym wszystkim młodzi ludzie też są ujęci. Paweł podkreśla potrzebę tej cierpliwości, wzajemnego znoszenia trudności, ponieważ wszyscy upadamy w naszym życiu, ponieważ wszyscy w naszym życiu, bez wyjątku, jaki mamy PESEL, popełniamy błędy. Niestety rzeczywistość jest często taka, że na błędy dorosłych często reagujemy z jakąś większą pobłażliwością lub dystansem, a na błędy młodych ludzi traktujemy, traktujemy je i podchodzimy niezwykle surowo. Pomyślmy, że grupa młodych ludzi prowadzi jakiś profil na szkolnym Instagramie i chcą nagrać jakiś, nagrywają jakiś kreatywny film, ale podpisując pewne rzeczy, ktoś popełnia literówkę. I opiekun dorosły mówi, że to jest kompletnie nieprofesjonalne, jak musicie coś takiego opublikować. I młodzi ludzie czują wstyd, tracą zapał, wątpią w swoje pomysły. Ale gdyby ktoś dorosły popełnił podobny błąd, na przykład w mailu do klienta, zwykle nikt by tak ostro nie reagował w takiej sytuacji. Paweł przypomina, że każdy bez względu na PESEL popełnia błędy, popełniamy błędy. I nasza cierpliwość i łagodność mogą budować w młodych ludziach pewność albo ją niszczyć. Paweł pisze o tym, żebyśmy starali się zachować jedność ducha w więzi pokoju. Jedność nie oznacza uniformizacji, w której wszyscy jesteśmy tacy sami. Jedność to jest harmonia w różnorodności. A pamiętajmy, że każde pokolenie inaczej wyraża siebie, swoje myśli, swoje pragnienia i wartości. I ważne, żebyśmy my, dorośli, starali się poznawać perspektywę młodych ludzi, a nie tylko okopywali się w naszej własnej, w naszym własnym punkcie widzenia i nie myśleli, że inne niż nasze oznacza gorsze.
Jeśli należysz do takiego pokolenia jak ja, to wychowałeś się prawdopodobnie w czasach P R L u, przeżyłeś stan wojenny, czasy kryzysu. Być może jesteś w stanie sięgnąć jeszcze znacznie wcześniej do czasów, nie wiem, lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. To były twoje czasy młodości, tak się wtedy wychowywałeś. Ale pamiętajmy, że współcześni młodzi ludzie dorastają w kompletnie innych czasach niż my dorastaliśmy. To są czasy pandemii, lęku. To są czasy niezwykłego rozwoju technologii. To są czasy zmian klimatu. Ich świat to jest świat pełen konfliktu, chaosu. To jest świat nadmiaru bodźców, świat nadmiaru informacji, fake newsów. To świat niepewności. To wszystko rodzi ogromne poczucie bezsilności, lęku, często samotności i fatalizmu. Nasze powołanie w Chrystusie wymaga od nas dorosłych cierpliwości, pokory i miłości w prowadzeniu młodego pokolenia. Nawet jeśli do końca nie jesteśmy w stanie ich zrozumieć, spróbujmy im towarzyszyć w ich życiu. Bez natychmiastowego oceniania i krytykowania, że nie tak wyglądają, że nie tak się ubrali, że nie tak się zachowują, że nie są do końca odpowiedzialni, że mają inne zdanie. Zamiast tej naturalnej dla nas często negatywnej oceny, odrzucenia krytyki, uczmy się tego, jak możemy wzmacniać ich ducha. Paweł pisze do Kolosan, posłuchajmy raz jeszcze. Nie wywołujcie u swoich dzieci rozżalenia, aby nie uległy zniechęceniu. W tłumaczeniu uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej ten werset brzmi: ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu waszych dzieci, aby nie upadały na duchu. Wiecie, komentatorzy wskazują, że to upadanie na duchu z jednej strony mogło być spowodowane typowym dla tamtej kultury takim cielesnym karceniem, ale też widzą tutaj taką dominację, surowe słowa i oceny, wymuszanie posłuszeństwa bez relacji, która może prowadzić do apatii i zniechęcenia.
Często pierwszą naszą reakcją jako dorosłych na to, co inne, jest nasza negatywna ocena, krytyka i odrzucenie. Wiecie, rozmawiam z młodymi ludźmi i często słyszę coś, co trudno mi jest zrozumieć. Chociażby coś takiego, że wielu młodych ludzi mówi, że bardzo trudno jest im się w naszym kościele odnaleźć na niedzielnym nabożeństwie. Ja tak słucham, mówię, ale na czym polega problem? I słyszę słowa, że kiedy spotykamy się w sobotę, jesteśmy w własnym gronie, czujemy się na swoim miejscu, czujemy się wolni, że możemy wyrazić to, jacy jesteśmy. Ale kiedy przychodzi niedziela, kiedy jest czas uwielbienia, chcemy, kiedy chcemy się włączyć, kiedy chcemy wyrazić siebie, nie wiem, podnieść ręce, może się bardziej trochę poruszać, czujemy na sobie jakiś taki negatywny, osądzający wzrok dorosłych. I to nas blokuje, to nas zniechęca. Nie mogę tego zrozumieć tak do końca. Z jednej strony, jak ktoś dorosły może oceniać tego, jak ktoś inny, jak młody człowiek przeżywa modlitwę. Nie mogę tego też zrozumieć, jak to jest, że ktoś jest tak zablokowany ocenami innych, że nie jest w stanie siebie wyrazić, ale pomyślałem sobie, chyba do końca nie muszę tego rozumieć. Ważne jest to, co my zrobimy z tą informacją. Więc chciałbym zaproponować coś innego, żebyśmy zaczęli patrzeć i traktować młodych ludzi w sposób godny naszego powołania. Pozwólmy młodym ludziom wyrazić siebie. Traktujmy ich energię, kreatywność, entuzjazm nie jako zagrożenie dla Kościoła, nie jako zagrożenie dla ustalonego porządku. Traktujmy to jako Boży dar dla Kościoła. Dar, który sprawi, że, wiecie, wszyscy nie zastygniemy w jakimś marazmie. A więc podejmijmy ten wysiłek, żeby nie funkcjonować jak świat wokół, gdzie starsi ciągle krytykują młodych. Nie myślmy, co z tymi młodymi jest nie tak. Zastanówmy się, co w nas dorosłych wymaga zmiany, żebyśmy mogli z miłością i prawdą towarzyszyć młodym ludziom, tak żeby oni mogli zobaczyć Chrystusa w nas. Zastanówmy się nad tym, co ma się zmienić w tobie i we mnie, żeby młodzi ludzie w naszym kościele, z którymi mamy kontakt, zostali zainspirowani przez naszą postawę i żeby dalej budowali Kościół i poszli jeszcze znacznie dalej, niż nam się to udało czy udaje.
Bądźmy świadomi tego, że, że każdy dorosły wybiera jakiś sposób interakcji z młodym pokoleniem. To może być styl autorytatywny. Może tak właśnie myślisz o młodych ludziach. Chciałbyś po prostu przyjść, powiedzieć im, jak powinno być i wymusić, żeby cię słuchali, byli ci posłuszni. To może być styl przyzwalający. Kiedy dorośli się wycofują, kiedy jest brak jasnych granic, a młodzi ludzie czują jakiś chaos i frustrację. To może być styl niezaangażowany. Jeśli to totalnie obojętne, nie masz nastolatków w swojej rodzinie, masz ten etap życia dawno już za sobą, brak wsparcia, brak zainteresowania, a młodzi ludzie po prostu tracą motywację. I w końcu to może być styl autorytatywny, który nam właśnie pokazuje Ewangelia. Ten najtrudniejszy, ale najlepszy sposób, który nie polega na tym, że wydajesz polecenia innym ludziom, ale to jest styl zbudowany na, na bliskiej więzi, gdzie wsparcie połączone jest z oczekiwaniami. To jest ten styl Ewangelii, który sprawia, że młodzi ludzie mogą rozwijać swoją samodyscyplinę, odpowiedzialność, ale też poczucie wartości. A więc my dorośli, którzy w ten czy inny sposób przewodzimy w naszym kościele, i mówię też to do samego siebie, angażujmy młodych ludzi, dajmy im przestrzeń, dajmy im wnieść coś nowego i świeżego, słuchajmy ich pomysłów, ich uwag. I nie bądźmy obojętni, ale uczmy się towarzyszyć, słuchać, poznawać świat młodych, nie oceniając tego od razu i nie odrzucając tego, ponieważ to jest inne niż to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, do czego żeśmy, w czym żeśmy wzrastali. Nigdy nie zapomnę takiej sytuacji, kiedy kiedyś spotkałem się z pewnym małżeństwem, które prosiło o spotkanie ze mną, z kilkoma starszymi, ponieważ strasznie narzekali na to, że w naszym kościele jest bardzo głośna muzyka. Tak na marginesie, w naszym kościele nie ma głośnej muzyki. Jak mamy wątpliwości, przejdźmy się tak po kościołach tutaj gdzieś po Warszawie, zobaczymy, że jesteśmy niesamowicie wysublimowani, stonowani. Ale ci ludzie bardzo narzekali na głośność w naszym kościele i spotkałem się z nimi, z dwoma starszymi. Jeden z nich był jeden z naszych seniorów starszych, Władysław Dwulat, i tak rozmawialiśmy i Władysław mówi, proszę mówcie głośniej, bo ja już troszkę mam problemy ze słuchem, bo wiecie, ja całe życie po prostu z młodymi, a jak z młodymi, to wiecie, głośna muzyka. I zapadła taka niezręczna cisza. Wszyscy byli ciekawi, co dalej ten starszy powie, a Władysław mówi, ale wiecie co? Bez wahania jeszcze raz powtórzyłbym to samo w moim życiu, bo widziałem setki, tysiące młodych ludzi, którzy przyszli do Chrystusa.
Ja sobie wtedy pomyślałem, wow, wspaniale być w takim kościele, gdzie starsi kościoła myślą w taki sposób. Kochani, zmieńmy, jeśli mamy to negatyw, te negatywne emocje, czy jakąś krytykę wobec młodych, zmieńmy to na modlitwę za nich. Zmieńmy to na błogosławienie następnego pokolenia. A nade wszystko my dorośli, bądźmy dla nich wzorem, inspiracją. Codziennym życiem pokazujmy, jakie jest piękno i jaka jest wartość życia, w którym Chrystus jest centrum. Zarażajmy ich tym. Inspirujmy. Energia, kreatywność, wiara młodych ludzi mają znaczenie w naszym Kościele już dzisiaj. A więc my dorośli, kiedy rozpoczynamy tą serię, niech to będzie dla nas czas zastanawiania się, przemiany naszego życia. Jak możemy być bardziej tymi, którzy wspierają młodych w naszym Kościele dzisiaj? Nie jak kiedyś dorosną, nie jutro, nie za rok, ale jak możemy ich wspierać, inspirować, ty i ja, już dzisiaj. My dorośli pamiętajmy, że postępowanie dorosłych wobec młodzieży kształtuje ich obraz Boga. Dlatego bądźmy przewodnikami, którzy budują ducha, a nie łamią. Powstańmy do modlitwy. Pochylmy głowy. Niech Duch Święty dotyka naszego życia, naszych serc.